Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć, druga część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria dziesiąta. Ja sobie jak zawsze tylko zaliczyłem wyzwania online, których było tym razem naprawdę bardzo dużo, ponieważ oprócz trialu był jeszcze eliminator, wycieczka Horizon i plac zabaw. Dodatkowo zaliczyłem jeszcze arcade, żeby przyspieszyć materiał, dlatego też mogłem już odebrać drugą nagrodę. A zaczniemy sobie od strefy pomiarowej i użyję tutaj Bentleya, tego z dwa tysiące szesnastego,
Welcome back, Loco.
z tuningiem do A osiemset. Spróbujmy z tej strony. Ok, musimy dobrze się rozbujać, żeby od razu wpaść z jak najlepszą prędkością. I w ten sposób mamy zaliczone zadanie. Ok. To teraz może fotoradar S dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Aha, Sesto. W takim bądź razie. Sesto tutaj mam S dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, ok.
trzysta czterdzieści sześć. Z której strony? Chyba z tej będzie najlepiej. Bierzemy duży rozpęd i trzeba uważać, bo jeszcze mamy cywilów. Najlepiej, żeby nic nie przywalić. Okej. Kolejne zadanie zaliczone. To teraz drift. S jeden dziewięćset. Jakie fury? Jest moja ulubiona? Oczywiście, że jest. Okej. siedemdziesiąt pięć tysięcy. Na piachu. Okej.
In four hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Okej. Kolejne zadanie mamy zaliczone i teraz zostały mistrzostwa.
Ok. Mamy już furkę przygotowaną z poprzedniej playlisty. Już wypróbowana, dobra. Z tuningiem do A osiemset. <laughs> Dziwne jest to, że tak wszyscy po cichu jadą, w ogóle nie słychać silniku. Że to są właśnie auta na prąd elektryczne. Bardzo przyjemnie się prowadzi ta fura. Tą furę. Duża kontrola, łatwo się wyprowadza z poślizgów. Bardzo dobre hamulce. Z jakimi prędkościami można w ogóle pokonywać te zakręty, a na ręcznym też dobrze. No i za chwilę będziemy mieli drugie kółko.
No, będzie szybki wyścig. Ale tam jeden przeciwnik trzyma się blisko, goni mnie. Więc cały czas muszę uważać. No, nie najgorzej wyszło. Myślałem, że wyjdzie gorzej. Okej, ostatnie kółko. No, można się wczuć w tą furę i naprawdę szybciutko pokonywać te zakręty. Bardzo dobre auto. I tak samo tutaj właśnie na tym piachu się zachowuje bardzo dobrze ta fura. No już tylko do mety, już niedaleko. Kawałek dosłownie został.
No, ostra pogoda. Lubię takie warunki, więc zobaczymy, jak będzie. Czy ślisko? Powinno być. Jest ok. Świetna kontrola nawet w takich warunkach. To mały błąd, ale to nic. Tym razem odcinek. Fajny, ale krótki. Preferuję jednak dłuższe, żeby trochę pograć dłużej.
No i w sumie już za chwilę meta. Myślę, że będzie to szybki i łatwy wyścig również. Już prawie, prawie go mam. No, walczy ze mną jeszcze.
No i to jest konkretny odcinek właśnie. Długi, mnóstwo zakrętów trudnych. Takie właśnie lubię. Ostry zakręt w prawo. No nieźle tu się dzieje, fajny tor. Okej, meta i koniec mistrzostw. Jeszcze jedne. Zaraz jakie? Teraz przełajowe chyba zostały. Czyli tutaj.
Fajny i hardkorowy wyścig, ponieważ jest tylko jedno kółko, a tor jest bardzo krótki, dlatego trzeba tu zaryzykować na samym początku już, licząc, że się uda odbić od paru przeciwników. Tutaj jeżeli by udało się przeskoczyć, to też dobrze. Teraz tutaj tniemy na maksa. I tu tak samo. Uda się. Ale motyw. No nie jest to łatwe, bo trzeba naprawdę bardzo szybko tutaj wyjść na prowadzenie. I koniec. Tutaj również w tym wyścigu mamy tylko jedno kółko. Dlatego trzeba znowu bardzo szybko wyjść na prowadzenie i po prostu perfekcyjnie pojechać. Tnąc zakręty, starając się również odbić od przeciwników, jeżeli jest taka możliwość. I jest. Dobra, teraz już tylko utrzymać. Udało się.
No bardzo szybkie mistrzostwa, skoro tylko jedno kółko. No i dobra, i odcinek. To też będzie na pewno szybka akcja. A już sobie przypominam gdzie. Jest to trudny odcinek. Dobrze, że przynajmniej nie pada. O mały włos. To był błąd, ale okej. No tu się udało dobrze, a to trudny zakręt był. A nie do końca, jak widać. Ale wszyscy blisko, kurde. Niebezpiecznie blisko.
O, kolejna furka do kolekcji z tych elektrycznych. To jeszcze sobie omówimy szybko zadania dzienne. Zdobądź pięć gwiazdek przy fotoradarach w dowolnym pojeździe typu Extreme E. Wygraj wyścig crossowy w dowolnym pojeździe typu Extreme E. To są wszystkie proste, nie wymagają tłumaczenia. Przejedź dziesięć mil w pojeździe typu Extreme E. Roztrz-, roztrzaskaj billboard dowolnym Volkswagenem. To też jest proste, billboardy mamy wszędzie. Najłatwiej znaleźć obok autostrady. Zdobądź sto tysięcy punktów umiejętności w dowolnym pojeździe typu Extreme E. Więc wszystkie bardzo proste. Ja również sobie w tym momencie zakończę drugą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!